No i niech ktoś mądry mi wytłumaczy, dlaczego są takie uzyski. Z 6 paneli Jasolarów, każdy po 380 W, generuje 163 W. Dwa panele Trina Solary generują 0,8 A przy 24 V. Dwa panele firma taka, no, połączone, tak jak pokazywałem wam, po 370 W. Robią, widzicie, całe nic. 10-15 W do 20 w porywach. Napięcie 36 V, skacze do 72. Nie wiem, dlaczego tak skacze, czemu to napięcie nie trzyma. Tak samo tutaj na tych panelach Trina Solar. Czemu mam napięcie 47 V tylko? 25,6 na baterii, 0,8 A ładowanie akumulatorów. O co chodzi z tymi panelami? Bo ja nie rozumiem. No widzicie, 0,8 A jest ładowanie przy 24 V. 25,6. No i mamy pv MPPT 47 V. Gdzie, o, coś tam teraz skacze, 80, 90. No i to takie. A panele, tak wam pokazywałem, <clears throat> Jasolary, proste Jasolary kilkuletnie, skierowane na zachód, generują 170 W. Jest godzina 11. No i popatrzcie tutaj. To jest instalacja na falowniku Fronius. Jest ponad 9,5 kW w panelach. Skierowane w kierunku południowym. Generacja 160, 158 W. Zobaczymy na inne parametry. Mamy tutaj natężenie DC pół ampera, napięcie DC 226 V. O co kaman? Ja nie wiem. To są panele ML System i też generują mało. Dlaczego panele Jasolary skierowane w kierunku zachodnim mają taką moc w stosunku do tych, które mam założone w większych instalacjach, czy też skierowane w kierunku południowo-wschodnim, podłączone do kontrolera LiTime'a? Czy to wynika z tego, że te panele Jasolara są jakieś wybitne? Bo ja nie rozumiem, dlaczego taka moc może być generowana.
Te panele, które tu widzicie, o te, one są skierowane właśnie na zachód. A tamte z tyłu są skierowane na południe. Te i te są przeprószone. Powiem tak, jeszcze godzinę temu te w sadzie, tam daleko, generowały 60 watów. Te robiły już 150. O co chodzi? Nie mam pojęcia. Tu na dole też mi leżą dwa panele, to one robią tylko te 12 watów, które były podłączone do Vevora. Tak testowo chciałem zobaczyć, jak będą uzyski na płasko praktycznie na ziemi. Ale dzisiaj to wszędzie warunki są jednakowe, także różnicy nie ma. Jedynie te panele tutaj skierowane w kierunku zachodnim jakąś mają, nie wiem, cudowną wydajność, to nie wiem, dlaczego są takie różnice w stosunku do tych paneli w dużej instalacji. Zarówno z napięciem, jak i z uzyskiwaną mocą. Jeśli ktoś by wiedział, czemu jest tak, niech napisze w komentarzu, bo bardzo mnie to ciekawi, czemu tak duża instalacja generuje praktycznie tyle samo prądu, co 6 paneli. Tu mamy 30 paneli, a tu mamy 6 paneli. Z czego to wynika? Technologia monokrystaliczna. Tamte z tyłu są zwykłe monokrystaliczne, te są monokrystaliczne, ale już halfcuty. Połączymy się teraz bezpośrednio z kontrolerem LiTime'a, bo tam widzieliśmy tylko na wyświetlaczu wartości. No i zobaczmy, no, generacja jest 25 W. 0,8 A, może teraz jest 1 A, tak, tutaj wyskoczył nam 1 A, widać 25 W z dwóch paneli, czyli 12 W. Jeśli mam założone w dużej instalacji 30 paneli, to powinno przynajmniej 300 W dawać, a nie 150. Nie wiem, z czego to wynika. Wejdźmy jeszcze teraz na falownik, ten, który ma 6 paneli Jasolarów po 380 W. No tutaj mamy ten falownik, przy którym dopiero byłem. 175 W z 6 paneli. Panele o mocy 380 W. I 6 paneli po 380 W daje tyle samo energii, co 30 paneli 300 watowych. No o co tu chodzi? No, czy te panele Jasolary są naprawdę jakieś, nie wiem, udane, czy nie wiem, jak to zróżnicować. Gdzie są różnice? Czemu są takie różnice w wydajnościach? Lekko są przeprószone śniegiem, ale to są przeprószone wszystkie śniegiem, jak i jedne, tak i drugie. A te, które generują najlepiej, jeszcze w dodatku skierowane są na zachód. Myślę sobie, może falownik przekomuję o ten mi tutaj.
I sprawdziłem napięcie. I patrzcie, mierzę napięcie na panelach. 210, 213. No dobra, napięcie może być, ale sobie myślę, może napięcie jest, ale falownik przekłamuje co do prądu. No i weźmy multimetr. Założyłem multimetr. Nie wiem, czy to widać. Pokazuje 1 ampera. Jest tutaj na kablu założony 1 amper i 210 V, no to 210 watów. Minus straty falownika to 170, 168, 170 watów generuje energii. No widzicie, zgadza się. No to sobie myślę, sprawdzimy LiTime'a. Jak LiTime to widzi. Mamy tutaj napięcie z paneli 46 V. Sprawdźmy, ile nam pokazuje na panelach. No 46,6. Nie wiem, to słabo widać. O, coś tam widać. 46,6. A tu mamy 46,7. Już zgasło. No zgadza się. Pokazuje nam tutaj 0,8 ampera z paneli na akumulator. 0,87. No to może 0,70. No to lekkie przekłamania, zależy jak się tam miernik ustaje, bo to nie jest tak idealnie. 0,70, no to by się zgadzało, widzicie. No i mam jeszcze te panele, które leżą na ziemi. Mierzymy napięcie na panelach. Pokazuje 38 V. Mamy 35, no łap 35, 37, 31, tak skacze. Tu już mamy 30,5. Widzicie, wszystko się zgadza. Tylko nie wiem, dlaczego te panele Jasolary, które Wam pokazuję, te 6 sztuk, dlaczego one tyle generują, skoro wszystko w koło generuje mniej.
No i teraz podsumowując, jest godzina 13, patrzę na instalację i tak, instalacja 9,6 kW pika składająca się z 30 paneli po 300 W generuje 130 W. To jest około 4,4 W z panela, co wychodzi 13 W z 1 kW pika. Instalacja składająca się z dwóch paneli bifacjalnych Trina Solar, skierowana dość pionowo w kierunku południowym, generuje 6 W z 860 W pików.
Wychodzi około 3 W z panela i około 7 W z 1 kWp. No widzicie, różnica jest na niekorzyść, a powinny być bardziej wydajne z tego względu, że jest technologia N-type i są panele bifacjalne, a jednak nie jest tak, jak myślałem. No i instalacja, która od samego początku generuje w ten pochmurny dzień najwięcej energii w stosunku do pozostałych, to jest 6 paneli po 380 W, generuje nam również 130 W. To jest tyle samo co instalacja 10 kW. Zaznaczam, że te 6 paneli skierowane jest w kierunku zachodnim. Wychodzi to 21 W z panela i około 56 W z 1 kWp. To nie są duże uzyski, no bo to są takie śladowe ilości tej energii. No ja wiem, że tak jest, no nie czepiajcie się, ale jak już mam możliwość porównania, no to chciałem Wam to pokazać. Dlaczego panele, które powinny być przeciętne, są lepsze od bifacjali w technologii N-type, są lepsze, dużo lepsze od kilkuletnich paneli monokrystalicznych, tam pięciobuzbarowych, ale one dobrze pracują, jak jest słońce. Z czego to wynika? Co te panele mają w sobie? Jeśli ktoś by wiedział, o co chodzi, dlaczego one są takie czułe i w taką pogodę pochmurną generują energię, no nie jest to dużo, no ale słuchajcie, no 130 W z 6 paneli, a 130 W z 30, no dajmy na to no z 20 kilku, no bo tamte są troszkę mniejsze, ale no mimo wszystko, no jednak ten uzysk byłby większy. No to porównywalnie do tamtych paneli na konstrukcji stacjonarnej podłączone pod Froniusa, to uzysk powinien być około pięciokrotny, czyli 500-600 W powinienem z tamtej instalacji ciągnąć wtedy, a nie 130. Także no, różnica tutaj procentowa jest dość znaczna. Jak ktoś wie, niech pisze w komentarzach, dlaczego tak jest. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.